Cześć. <clears throat> No, kolejny dzień. Będzie tylko jeden. Co tutaj dzisiaj w planach jest? No, zakup nowej drabiny dzisiaj poczyniłem, żeby generalnie być dopasowanym do wysokości tych wszystkich tutaj belek, żeby swobodnie operować. No i tutaj małe nowości, czyli styropian, granulat styropianowy. Do czego to będzie? No zaraz kurczę powiem. Ostatnio o tym mówiłem w sumie, ale w ramach lekcji nowych i przypomnienia. Miała być wełna wdmuchiwana, wełny wdmuchiwanej nie będzie, będzie granulat styropianowy, też fajny materiał izolacyjny w miarę. Jest sypki. A tutaj jest dzisiaj mój poligon, czyli ta ściana na wprost ma... No co ma? Ma dziurę w środku, więc trzeba wypełnić izolacją. Więc dlatego taka wysoka drabina, troszeczkę się popieprzymy, porobimy. No i zaizolujemy tą lukę i nie trzeba będzie żadnej izolacji tam smarować z tyłu. To już będzie należało do naszej wspólnoty tutaj. To jest część wspólna z tyłu i jeszcze zaizolują ją, tą ścianę jakimś wełną chyba, bo to niepalne. To już nie moja sprawa generalnie, byleby się chata nie zajarała. Niech sobie robią czym chcą. Co tam jeszcze? No i tyle, no zaraz sprzęty rozstawiamy, jakaś latarka, jakiś halogen. Na pewno jest kompresor. No tutaj dzięki za pożyczkę kompresora. Mam pistolet. Żeby sprężone powietrze ładnie tam wdmuchiwało ten cały styropian. Styropianu jest 1,4 metra sześciennego, tego sześciennego, dobrze, no. I wszystko. Jak wystarczy, to wystarczy, jak nie wystarczy, to do następnych przygód naszych filmowych. Tutaj trzeba będzie poczekać. Uzupełni się resztą najwyżej. I tak i tak muszę podmurować u góry tą dziurę. Także tak to dzisiaj będzie wyglądało. Pracuję dzisiaj sobie na luzie. Jeszcze jest w planach ogarnięcie tego wszystkiego odkurzaczem. No i tyle. Także fajno jest.